AI tworzy filmy, OpenAI Chimera zmienia kinematografię. Niesamowite wieści ze świata AI. OpenAI ogłosiło Project Chimera, system sztucznej inteligencji, który potrafi generować pełne, spójne filmy fabularne na podstawie prostych promptów tekstowych. To absolutny game changer, który ma potencjał, aby wywrócić do góry nogami całą branżę filmową. W tym filmie przyjrzymy się bliżej. Czym dokładnie jest Project Chimera? Jak działa ta przełomowa technologia? Jakie są jej potencjalne zastosowania dla twórców, studiów filmowych i amatorów? Jakie wyzwania etyczne i kreatywne stawia przed nami ta innowacja? Czy AI generowane filmy będą w stanie konkurować z produkcjami hollywoodzkimi? Czy każdy będzie mógł zostać reżyserem? Zanurkujmy razem w przyszłość kinematografii. Oglądaj do końca i zostaw komentarz, co sądzisz o Project Chimera. Nie zapomnij o subskrypcji i łapce w górę, aby być na bieżąco z najnowszymi trendami w świecie AI. OpenAI, Project Chimera, AI Film, sztuczna inteligencja, kinematografia, przyszłość filmu, Tech News, innowacje AI, filmmaking.